Brakuje Ci monet na zbudowanie wymarzonego składu? Teraz to żaden problem. Zapraszam Was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, możecie płacić przelewem, PaySafeCard oraz S M S. Czyli wszystkim. Z kodem rabatowym ROKCIA otrzymasz pięć procent więcej. Link do strony w opisie.
Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony oczywiście ROKCIA. No i dzisiaj standardowo, jak co tydzień, udało mi się wbić elitę. Ups, dobra, tak na poważnie. Michaś postanowił, że da mi otworzyć nagrody w tym tygodniu za elitę, ponieważ wbił w weekend takim oto składem, jak widzicie. Dlatego zachęcam Was do zasubskrybowania jego kanału, ponieważ mm, w weekendy gra on na streamach FUT Champions, więc wiele możecie się nauczyć, ponieważ no elity wbija, także no słaby nie jest. Oprócz tego na jego kanale pojawiają się także materiały z handlu, z których ja sama korzystam, no i dzięki temu mój budżet ciągle rośnie. No także co, serdecznie Was zapraszam, no i zostawcie oczywiście pod tym materiałem łapkę w górę, to być może Michaś jeszcze pozwoli mi kiedyś otworzyć nagrody za jego FUT Champions, także zapraszam Was do oglądania. Szymon Balak, dobra, teraz player pick dla Szymona Balaka, zobaczmy, czy Szymon przyniesie nam szczęście. Uuu, i mamy Kamila Glika osiemdziesiąt pięć overall, także zawsze na przepalenie czy tam na cokolwiek innego się przyda. Więc nawet się nie zastanawiam, bierzemy Kamila Glika. Ej, jest fajnie! Okej, Mistrzostwa FUT, bierzemy nagrody, zobaczmy, co tutaj będzie za, oczywiście nagrody za L T trzy. Także sprawdźmy, trzy, trzech player picków mamy, oprócz tego jedna paczka z informami i jedna paczka za sto tysięcy chyba, tak? Tak, za sto tysięcy, to tylko siedemdziesiąt tysięcy monet, to i oczywiście punkty kwalifikacji do, do kolejnych mistrzostw FIFA Ultimate. Także pierwszy player pick dla Eriko FIFA i zobaczmy, jeden z pięciu piłkarzy mistrzostw FUT. No mam nadzieję, że będzie coś dobrego, jakiś Hazard, Pogba, coś takiego. No zobaczmy, co będzie w pierwszym. No, Kamil Glik, osiemdziesiąt pięć overall i tak myślę, że nie jest najgorzej w sumie. Mogło być dużo lepiej, ale Kamil Glik myślę, że nie będzie najgorszy. Więc w pierwszym player picku bierzemy Kamila Glika. No i przechodzimy do drugiego. Także lecimy z drugim player pickiem. Pierwszy nie był taki najgorszy, mogło być zdecydowanie lepiej, ale gorzej też mogło być. Także lecimy z drugim player pickiem, będzie on dla Giovanniego. No i zobaczmy, co będzie tutaj w tym drugim player picku. I mamy Pjanicia, dobra, Pjanić to po Pogbie w sumie i po, yy, po Hazardzie jest chyba trzecia najlepsza karta, albo może jeszcze Jordi Alba jest lepszy, ale Pjanić myślę, że jak najbardziej spoko. Także w drugim player picku Pjanić jestem jak najbardziej zadowolona, bierzemy oczywiście Pjanicia, no i zobaczmy, co będzie w trzecim od razu. Dobra, mamy, póki co mamy Kamila Glika i Pjanicia, także naprawdę myślę, że jest fajnie. No liczę oczywiście na Hazarda albo Pogbę, no ale wiadomo, to jest mało realne, ale nadzieja zawsze jest. I ostatni player pick będzie teraz, zobaczmy dla kogo, dla Bartosza Justyniskiego. Dobra, także dla Ciebie właśnie ostatni player pick i zobaczmy, co będzie w tym player picku.
No i po raz kolejny tutaj Kamil Glik, także no Polak był we wszystkich trzech player pickach, więc zdecydowanie chciał być tutaj w naszym składzie, no ale już go wzięliśmy w pierwszym player picku, więc tutaj weźmiemy sobie Rondona. Dobra, Lula Kozak, paczka dla Ciebie, złota paczka zawodników premium, czyli paczka za dwadzieścia pięć tysięcy. No i zobaczmy, czy coś...
J P hej, następna paczka dla mnie i powodzonka jeden złoty i siedemdziesiąt jeden groszy.
Mamy walkout, dziękuję Ci bardzo za donata i jest tutaj to. Oczywiście Alisson, osiemdziesiąt siedem overall, jak na paczkę za dwadzieścia pięć tysięcy. No powiem Wam szczerze, że póki co nam naprawdę szczęście dopisuje na tym koncie. Zobaczmy, co jeszcze będzie oprócz Alissona w tej paczce. Mm, zobaczmy, co w środku. No oprócz niego już nic specjalnego, ale Alisson osiemdziesiąt siedem, jak najbardziej okej. Także paczka za sto tysięcy, paczka dla Biały T V, duża paczka rzadkich zawodników. No te paczki nie są najlepsze, chociaż teoretycznie powinny być takie, no ale zobaczmy. Mam nadzieję, że ta będzie naprawdę szczęśliwa i trafi się nam coś dobrego, także... No i właśnie standardowo taka paczka bez walkoutu, ale są ekrany osiemdziesiąt pięć, może jakiś overall. Kagawa osiemdziesiąt trzy, no sami widzicie, co się dzieje w paczkach za sto tysięcy. Paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy dla Bartka Surowieckiego. Powiedział, że będzie tutaj ikona, także mam nadzieję, że, że faktycznie tak będzie. No i zobaczmy, paczka Ultimate leci. I czy będzie walkout chociaż w tej paczce? Inform jest ok. Właśnie ten inform, którego chcieliśmy. O niego nam chodziło. Piatow osiemdziesiąt dwa overall, no kto by nie chciał takiej karty? Zobaczmy, co jeszcze oprócz niego będzie w środku. Dwie karty osiemdziesiąt trzy. Fajna paczka. Dobra, także już ostatnia paczka, paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Kolejna nie była najszczęśliwsza, ale teraz paczka dla organisty, więc mam nadzieję, że będzie naprawdę dobra. No i wreszcie trafimy tą ikonę, także otwiera się już i zobaczmy, co będzie w środku. I kolejna za sto dwadzieścia pięć tysięcy bez walkoutu, ale dobra, jest fioletowa karta jakaś. Może nie jest to najlepsza karta, ale zawsze fajnie wygląda. Okej, napastnik tutaj. No właśnie on, dokładnie. Fajna karta, fajny kolor, może tak do gry nie za bardzo, ale ładnie wygląda chociaż. Zobaczmy, kto jeszcze będzie w środku tutaj. No widzicie sami osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt trzy, także paczka za dwadzieścia pięć tysięcy była najlepsza. Także w drużynie tygodnia mamy przede wszystkim Edena Hazarda, mamy Pogbę, Pjanicia, oprócz tego jest jeszcze tutaj Jordi Alba. No i to są te karty, w które najbardziej będziemy celowali, no ale jak będzie, no mam nadzieję, że będzie dobrze. Przechodzimy teraz do paczki. Oczywiście z trzema zawodnikami z drużyny tygodnia. No i zobaczmy, co będzie w środku. No mam nadzieję, że będzie walkout chociaż. Dobra, jest walkout, okej, więc może być naprawdę dobrze. Zobaczmy, kto będzie w środku. To ten. Dobrze jest, nie?
<laughs> Ale patrzcie, jak tańczy fajnie. Umiecie tak? <clears throat> Opłacało się grać, co Michaś? Opłacało się wbijać elitę. No i taka paczka, nie? <clears throat>
Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday, no.